My weight at one point went up to four hundred and thirty pounds.
Ważyłam aż sto dziewięćdziesiąt pięć kilo.
I knew I couldn't go much longer like that.
Wiedziałam, że nie mogę więcej tyć.
I had to do something.
Muszę coś zrobić.
I decided to have gastric bypass.
Zdecydowałam się na wyłączenie żołądkowe.
It was life-changing, and I lost two hundred eight pounds in my first year.
W pierwszym roku schudłam dziewięćdziesiąt cztery kilo.
She would weigh herself, and at least ten pounds a week was coming off, and it was coming very fast.
Co tydzień chudła co najmniej cztery i pół kilo. Bardzo prędko.
I was able to become a little bit more mobile.
Mogłam zacząć się ruszać.
I started to feel that I had a huge relief lifted off my shoulders.
Czułam się lżejsza psychicznie.
Her pants weren't fitting, and her stomach had gone down a lot.
Spodnie z niej spadały, brzuch się zmniejszył.
You could see in her eyes that she was thrilled.
Promieniała ze szczęścia.
I felt like a completely different woman, and I thought my life would change dramatically after I lost all the weight, but I didn't think about what was going to be left behind.
Czułam się zupełnie odmieniona i oczekiwałam na wielką zmianę w życiu. Ale nie myślałam o tym, co zostawiam.
I'm still embarrassed by the way my body looks.
Nadal wstydzę się swojego wyglądu.
I feel like a slob, like someone who destroyed her body.
Czuję, że go zrujnowałam.
My stomach is still there.
Brzuch i uda nie zniknęły.
My thighs are still there. I don't like the extra skin that hangs below my arms.
Nie lubię fałdek pod pachami.
I don't like that my stomach is really baggy and the inner and outer thighs, I don't like the way it dimples and just hangs there.
Drażni mnie obwisła skóra na brzuchu i na udach.
I want to be like any normal person and look in the mirror and be happy with who I am and not have to worry about hiding myself.
Chcę wyglądać normalnie, cieszyć się sobą i nie czuć potrzeby ukrywania się.
I've always loved pinup and vintage.
Zawsze lubiłam trend pin-up i stare rzeczy.
I think it's a really classy look, and I'm really interested in wearing the tight wiggle dresses, the high-waisted pants with the crop tops, and with the extra skin that I have, I just, I can't bring myself to put on a form-fitting dress.
Są eleganckie. Chciałabym nosić opięte sukienki, spodnie z wysokim stanem i krótkie topy. Przez obwisłą skórę nie mogę włożyć dopasowanej sukienki.
It really emphasizes the extra skin that I have here and throughout my waist area.
Widać fałdy na wysokości pasa i ud oraz na rękach.
And you can just see the extra skin that hangs there loose. It don't work for me. In order to make me feel a little bit more comfortable about myself, I do what I can to minimize the extra skin.
Żeby poczuć się odrobinę lepiej, próbuję ukryć te fałdy.
I try to hide it as much as I can.
To irytujące.
And it gets frustrating hiding my skin.
She can wear a smaller top right now, but all the skin hangs kinda on her lower stomach, so she'll wear the, the dresses that kinda poof out so she can hide everything.
Może nosić mniejsze bluzki, ale skóra zwisa jej na brzuchu, więc wkłada rozkloszowane sukienki.
Even though I hide all my excess skin, it gets in the way of everything I do.
Chociaż chowam nadmiar skóry, przeszkadza mi na każdym kroku.
I am a hairstylist, and when I'm with my clients, it's hard to keep my stomach from rubbing up against them.
Jestem fryzjerką. Ocieram się brzuchem o klientów. Wstydzę się i muszę coś zmienić.
It's embarrassing, and something has to change, not only for myself, but also for my family.
Nie tylko dla siebie, ale też dla bliskich.